Cześć, witajcie, witam Was Katarzyna Pura z tabletowo.pl. Dziś jest dzień Asusowych prezentów. Kurier dostarczył mi jakiś czas temu Asusa Transformer Pad TF103, którego unboxing już jest na naszym kanale. Natomiast wraz z nim do testów dostałam najnowszego Asusa MeMo Pad 7. Jest to następca MeMo Pad 7 zaprezentowanego kilka miesięcy temu. No i przedstawię Wam jego unboxing. Mam nadzieję, że będzie <laughs> nieco krótszy niż w przypadku Transformera, bo tam była klawiatura i trochę więcej do opowiadania, a też nie chcę Was zanudzać tym, co mówię. Podobnie jak w przypadku każdego innego pudełka nowych produktów Asusa, znajdziemy tutaj logo producenta, graficzne pokazanie urządzenia, które znajduje się w środku, jak również nazwę tabletu. Pudełko jest minimalistyczne, wymiarów nieco większych niż sam tablet. No i zaraz zobaczymy, co zawiera. Z tyłu oczywiście znajdziemy kilka informacji na temat jego parametrów technicznych. No i dowiadujemy się stąd m.in., że jednostką centralną jest procesor Intela, jest to Z3745, ma 8 GB pamięci. No i oczywiście pracuje pod kontrolą Androida z autorską nakładką Zen UI. Patrzymy, co jest w środku. Wcześniej oczywiście nie wypakowywałem zawartości tego pudełka, więc jest to mój pierwszy raz z Wami. Pierwszy kolejny, no bez przesady, już mieliśmy kiedyś unboxingi. Mamy tu tablet w folii, ładnie zabezpieczony, w fajnym kolorze, w sumie jest to taki niebieski. No i teraz konkurs dla czytelników, nagrodą jest mój uśmiech. Jaki to jest kolor? Macie chwilę na zastanowienie się, tablet na razie odkładam. Przechodzę do tego, co znajduje się w środku. Podobnie jak w przypadku Asusa Transformer Pad TF103C, jest to urządzenie raczej budżetowe i nie znajdziemy tu zbyt wielu akcesoriów, tym bardziej, że tak naprawdę nie wiem, co tu mogłoby się znajdować. Mamy tu krótką instrukcję obsługi w kilku językach, no i kartę gwarancyjną, czyli te najbardziej potrzebne nam papierki. Więcej chyba nie potrzeba. Znajdziemy tu także kabelek USB, micro USB oczywiście, wraz z ładowarką sieciową, dokładnie taką samą jak w zestawie z większym tabletem. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o zawartość pudełka. Fajne pudełko, nie ma na nim wersji kolorystycznych tabletów, w jakich jest dostępny. No ale trudno, wiem, że na pewno tych wersji jest kilka. Jedną z nich jest ta, no właśnie, teraz pytanie, jaka to jest wersja, nie mam pojęcia. Dla mnie niech to będzie niebieska, ale ten kolor na pewno ma jakąś nazwę. Może morski? O, morski kolor, to by było niezłe. Jeżeli macie jakiś pomysł na nazwę tego koloru, dajcie koniecznie znać, może w recenzji takiej właśnie użyję. Zamiast mówić, że jest niebieski. Na ekranie tabletu mamy wypisane jego najważniejsze możliwości, najważniejsze parametry właściwie. No i przede wszystkim mamy tutaj logo Intela sugerujące, że w środku znajduje się procesor Intela. Jest to Bay Trail, o którym już wspomniałam. Mamy tu ekran IPS o szerokich kątach widzenia. Mamy tu głośniki, umieszczony grill jest na samym dole tabletu oraz kamerkę przednią o rozdzielczości 2 megapikseli i z tyłu 5 megapikseli. Na prawej krawędzi przyciski do regulacji głośności, minimalnie wystające z obudowy, przez co można mieć wątpliwości, czy będą one dobrze wyczuwalne pod palcami. No ale mam nadzieję, że to się okaże w ciągu najbliższych tygodni. Pod nimi mamy włącznik, oczywiście służący również do usypiania. Na dolnej krawędzi nie znajdziemy nic, natomiast na tylnej obudowie, na dole tylnej obudowy właściwie jest grill głośników. Na lewej stronie tabletu u góry mamy slot kart microSD. Z kolei na górnej krawędzi tabletu po środku 3,5 mm jack audio, port microUSB, no i jak się domyślam mikrofon. Z tyłu umieszczony został obiektyw aparatu, o którym już wspominałam, błyszczące logo Asusa, czyli producenta tego sprzętu, jak również na dole logo Intela sugerujące, że w środku jest procesor Intela oraz wszelkiego rodzaju potrzebne oznaczenia. Tej naklejki oczywiście musimy się pozbyć. Nie jest to wcale trudne. Standardowo wszystko dookoła będzie nam się w ekranie odbijało, bo jest to przecież ekran błyszczący. Pod ekranem 7-calowym oczywiście mamy do czynienia z logo Asusa, a nad nim z kamerką do połączeń wideo. Przyciskamy włącznik tabletu. No i podobnie jak w przypadku większego testowanego, no właściwie odpakowywanego tabletu przeze mnie, czyli Asusa Transformer Pad TF300, TF103, pokazuje nam się tutaj animacja wstępna. No i za chwilę nam się tablet powinien włączyć, a wraz z nim pojawi się, o, tu jednak tablet nie był jeszcze użytkowany, więc mamy proces konfiguracji, przez który możemy w sumie przejść razem. Na początek wybieramy język oraz metodę wprowadzania tekstu. Wi-Fi dodam później, pozwólcie, bo nie pamiętam hasła, które jest dość długie.
Wszystkie konfiguracyjne sprawy ustawimy później. Nie mamy tutaj oczywiście dostępu do sieci. Synchronizacja będzie działała, ustawienie automatycznej daty i godziny i tak dalej. Na razie nie chcemy nic ulepszać. Ukończyliśmy konfigurację sprzętu. Zostało skonfigurowane, jest gotowe do użytkowania. Oczywiście wszystko będzie można zmienić później w menu ustawienia. No i mamy tu adnotację, że do kreatora konfiguracji można wrócić w dowolnym czasie ze strony aplikacji. Pokazuje nam się ekran domowy. No i tu dokładnie jest to, o czym mówiłam, czyli autorska nakładka Asus. Bazuje ona na Androidzie w wersji 4.4.2, czyli na popularnie zwanym KitKacie. Podobnie jak w przypadku większego urządzenia, które miałam okazję odpakowywać, nie znajdziemy tutaj czujnika natężenia światła, przez co jedyną możliwością zmiany jasności ekranu jest przesuwanie za ten oto tutaj guzik. O czym nie wspomniałam, to jakość wykonania tabletu. O, już <laughs> możecie zobaczyć, że się gubię w przyciskach, bo przyzwyczaiłam się, że włącznik jest u samej góry. No i chcąc zablokować ekran, podgłaszam wszelkiego rodzaju dźwięki w urządzeniu. O i chyba trudno mi się będzie przestawić do tego włącznika znajdującego się nieco niżej, a może tylko mi się tak wydaje. O czym chciałam Wam powiedzieć, to jakość wykonania i tworzywo, z którego zostało wykonane to urządzenie. A jest to bez żadnego wątpienia plastik. Na pierwszy rzut oka sprzęt prezentuje się całkiem przyjemnie, zwłaszcza ta ciekawa niebieska wersja kolorystyczna. Tablet nie jest podatny na wyginanie, a przynajmniej w tym momencie nie chce być. Nie słychać tu większego trzeszczenia, a właściwie no, musiałam na chwilę przerwać mówienie, właściwie nie słychać tu w ogóle żadnego trzeszczenia. Co jeśli weźmiemy pod uwagę pływanie ekranu? No trochę tam jest pływania, ale to przy mocniejszym ściśnięciu. Ogólnie szkielet obudowy jest przyzwoicie sztywny, dzięki czemu wszelkie wyginanie następuje dopiero przy naprawdę mocniejszym użyciu siły. Ramki wokół ekranu po prawej i lewej stronie są w miarę przyzwoicie cienkie, natomiast u góry i na dole są nieco grubsze, co zwolenników grania właśnie w pozycji poziomej na pewno pocieszy, bo dzięki temu możemy nie zasłaniać sobie kciukami ekranu. Ajajajajaj, jeszcze zapomniałam o czymś, co dotarło do mnie wraz z tabletem, a jest to bardzo fajnie, elegancko prezentujące się etui do MemoPada 7. I co tu mamy? No, chwilę, chwilę musiałam się pozagłuszać. No ale tak, mamy tutaj etui. Wow.
No musicie mi wybaczyć, nie trzymałam go jeszcze w rękach. Po polsku oczywiście nic tutaj nie ma. A jest, przepraszam, jest. Mamy tu napisane, że przed rozpoczęciem korzystania z etui należy zdjąć z tabletu wszystkie folie i osłony ochronne. Wyrównać i przymocować prawidłowo tablet do przylepnej powierzchni etui w celu odłączenia przesuń nieznacznie tablet z jednej strony w kierunku zewnętrznym. No dobrze, czyli jak widzimy, mamy tutaj możliwość przyczepienia tabletu za pomocą kleju. Nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie, no ale to będę na pewno sprawdzać później. Tak jak wspomniałam, etui prezentuje się naprawdę świetnie i jest sztywne. Według mnie to odgrywa bardzo dużą rolę. Mamy tu pasek, też fajna sprawa. Na razie jeszcze, znaczy, <laughs> wygląda to trochę jak mini smycz do tabletu. Możemy sobie trzymać tablet tak, jak na przykład, nie wiem, aparat, owinąć wokół ręki, żeby nam nie upadł. No w sumie ciekawa sprawa. Tablet wkładamy do tego etui. Tablet, gdzie jesteś? No już mi się tablet zgubił. Tablet wkładamy do tego etui, tak jak wspomniałam wcześniej, przymocowując go. Musimy to zrobić równo z podpórkami do przycisków głośności, do włącznika. Na razie go nie będę podpinać, bo nie ma to większego sensu. W każdym razie całość mogę Wam pokazać, że będzie prezentowała się dokładnie w ten sposób. Jak zauważyliście, o, tu jest magnesowe zamknięcie, też fajna sprawa. Jak zauważyliście, mamy tu do czynienia z nóżką, która pozwala na postawienie tabletu. No w tym momencie to akurat nam się nie uda. Na postawienie tabletu w pozycji takiej. A to powinno nam umożliwić na przykład swobodne oglądanie filmów. No, to by było tym razem już naprawdę wszystko. Oczywiście więcej na temat zarówno etui, jak również samego tabletu powiem Wam w kolejnym wideo na jego temat. Pozdrawiam Was serdecznie, Katarzyna Pura, tabletowo.pl.